Dzień dobry. W tym filmie chciałbym pokazać Ci, jak zrobić tak zwany fotomontaż, czyli jak wyciąć element z jednego zdjęcia i wkleić go w inne miejsce. Zapraszam do oglądania. Za pomocą aplikacji Canva możemy zrobić to bez ręcznego wycinania tego elementu ze zdjęcia. Zobaczmy. Klikam Utwórz projekt. Wybiorę powiedzmy tapeta na pulpit. Teraz możemy przesłać nasze zdjęcie. Klikamy Przesłane. Teraz otwieramy nasz folder i możemy po prostu za pomocą myszki przesunąć nasze zdjęcie do aplikacji Canva. Teraz wybieramy nasze zdjęcie i przeciągamy je na naszą stronę projektu. Mamy zaznaczone nasze zdjęcie. Teraz klikamy Edytuj obraz, a następnie narzędzie usuwania tła. Może to potrwać kilka sekund, ale po wszystkim mamy wycięty obraz. Program sam rozpoznał mojego kota i wyciął go naprawdę nieźle. Teraz możemy przesłać inne zdjęcie albo wybrać jakieś tło z Canvy. Na przykład wybiorę góry. Teraz możemy po prostu naszego kota umieścić gdzie tylko chcemy na naszym obrazku. Możemy go powiększyć. Możemy również pobawić się w zmianę kontrastu, jasności, czy dodać jakieś obramowanie, żeby kot był bardziej widoczny. Mam zaznaczonego mojego kotka. Edytuj obraz. Teraz możemy zmienić jasność, kontrast, nasycenie. Możemy również zaznaczyć tło. I teraz edytuj obraz. I również zmniejszyć jasność, kontrast czy nasycenie. I w taki oto prosty sposób za pomocą aplikacji Canva możemy zrobić taki fotomontaż. Może zdarzyć się sytuacja, w której wybieramy opcję narzędzie usuwania tła i nie podoba nam się, w jaki sposób program to zrobił. Na przykład zrobił to nieidealnie. Wtedy po lewej stronie mamy jeszcze opcję wymaż oraz przywróć. Możemy zmienić rozmiar pędzla i możemy w ten sposób wyciąć część obrazka, która została niepoprawnie wycięta. Możemy również przywrócić obrazek.
Także program w większości przypadków robi to naprawdę dobrze, ale jeśli coś pójdzie nie tak, to możemy to poprawić. Niestety ta opcja automatycznego usuwania tła jest niedostępna w wersji bezpłatnej, ale możemy wziąć wersję Pro i wypróbować ją bezpłatnie przez 30 dni i wtedy się pobawić w takie rzeczy. A jeśli jesteś nauczycielem lub uczniem, to możesz spróbować skorzystać z Canvy dla edukacji. O tym, w jaki sposób możesz dostać Canvę dla edukacji, możesz dowiedzieć się z bezpłatnych szkoleń, które miały miejsce jakiś czas temu. Linki do nagrań darmowych szkoleń z Canvy, które miały miejsce jakiś czas temu, znajdziesz w opisie tego filmu. Oprócz tego, jak dostać Canvę dla edukacji, w tych szkoleniach wyjaśnione było jeszcze wiele innych rzeczy związanych z aplikacją Canva. Także zapraszam.